Wibracja dnia na sobotę, 7 grudnia 2024 roku. Wibracje budujące to siódemka, trójka i ósemka, wibracje pośrednie to jedynka z ósemką, a wibracja docelowa to dziewiątka. I szanowni Państwo, dzisiaj u wielu osób bardzo mocno działać będzie intuicja. Wiele rzeczy gdzieś tam powiedzmy możecie nieco bardziej powiedzmy duchowo odbierać, pojmować, etc. I nie bójcie się, to taki dzień, gdzie tutaj powiedzmy tej duchowości dookoła nas może być więcej. Co prawda też powiedzmy niektóre osoby bardziej mogą odczuć na przykład obecność anioła stróża, ktoś tam spadnie na cztery łapy, ktoś tam może być uratowany przed jakąś tam powiedzmy mniejszą, większą katastrofą, więc tutaj powiedzmy taki dzień troszeczkę powiedzmy bardziej oparty na cudach, oparty na duchowości i na takich troszeczkę powiedzmy innych doświadczeniach. Więc tutaj za te dobre duchowe doświadczenia trzymam kciuki, za anioła stróża również. Polecam serdecznie dobrawróżba.pl, Sylwester Chordecki.